Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym świecie pełnym konsumpcjonizmu zapomina tym, zapominamy o tym, że fundamentem i motywacją dla każdego działania są relacje, relacje międzyludzkie. Wiele religii podkreśla wartość słowa miłość. Osoby, które współdzielą między sobą to budujące uczucie, zobowiązane są do przestrzegania pewnych zasad, jednocześnie obiecując sobie wierność, partnerstwo i wsparcie. Każdy z nas zasługuje na to, by kochać i być kochanym. Obecna kultura tak bardzo skupiła się na miłości, zapominając o tym, że szczęśliwe i satysfakcjonujące życie można zbudować jedynie zachowując zdrową równowagę między miłością a przyjaźnią. Krytyczna sytuacja w sprawie zarządzania re- relacjami przyjacielskimi sprowokowała nas do tego, aby stworzyć status o związkach kumpelskich. Kumpelstwo to relacja przyjaźni przeniesiona na grunt oficjalny. Związki kumpelskie będą zawiązywane między dwoma osobnikami dowolnej płci bez ograniczania wiekowego i narodowego. Każdy obywatel będzie miał prawo do zawarcia trzech związków kumpelskich. Relację kumpelską będzie trzeba zarejestrować w urzędzie na mocy o, e, oświadczenia podpisanego przez dwóch kumpli. Dziękuję. Nieraz byliśmy świadkami patologicznych zdarzeń, w których ludzie, nawiązując relację małżeńską, dystansują się od swoich przyjaciół. Związki kumpelskie będą równoznaczne ze związkami małżeńskimi względem prawa. Na ich podstawie kumple wyegzekwują zasadę parytetu w kwestii zarządzania czasem wolnym względem kumpli i małżonka. Brawo! Po złożeniu odpowiedniego aneksu e, podział czasu będzie mógł być dobrowolnie skorygowany za zgodą wszystkich stron. Zawierając relację kumpelską, podmioty zobowiązują się do przestrzegania K P K, czyli Kodeksu Prawdziwego Kumpla. Dziękuję. Kodeks ten jest zbyt długi, aby go w tym momencie przedstawiać w całości, dlatego zaprezentuję Państwu jedynie wybrane punkty. Pierwszy z nich. Kumpel pod karą zerwania związku kumpelskiego nie będzie podejmować się inicjacji seksualnej z osobą, którą łączy związek partnerski lub małżeński z jego kumplem. Numer dwa. Kumpel ma prawo odmówić zeznań przed sądem, jeśli pozostaje w relacji kumpelskiej z osobą oskarżoną.
Numer trzy. Kumpel nie może dopuścić do sytuacji, gdy drugi kumpel wytatuuje na swoim ciele damskie imię. Numer cztery. Nawet kiedy kumple biją się na śmierć i życie, nigdy nie kopią w jądra. I ostatni, tutaj zaprezentowany. Niezależnie od sytuacji, kumpel musi odmówić prośby o posmarowanie pleców swojego kumpla kremem bądź olejkiem. Zawsze. Bardzo dziękuję za uwagę i oddaję głos kolejnemu z członków ruchu Wolność i Postęp, Piotrowi Prusowi.